Witajcie widzowie YouTube'a w moim kolejnym filmie. Zobaczcie, to jest taka guma. W tym filmiku wam pokażę gumę. Widzicie? Tą gumą możemy ćwiczyć mięśnie. Mięśnie nóg, mięśnie rąk i mięśnie nóg. Mięśnie nóg, te mięśnie. Ja mam trochę owłosione nogi, nie golę nóg. Ale pokażę wam, jak je ćwiczyć. Musicie wziąć tak tą gumę, wsadzić w ten, tak ona na gierę. I musicie tak, mięśnie rąk, to musicie ciągnąć po prostu, zobaczcie, tą ręką, nie? Tak, o, tą gumę, patrzcie, tak, tak. Widzicie? Ciągniecie tą gumę. O, zobaczcie to. O, to wygląda tak. Tak ćwiczymy mięśnie ręki, nie? To tak jakbyście, prawie jakbyście ciężarek podnosili, to tak wygląda. Zobaczymy, jak się teraz napinają mięśnie. Kurczę. O, widzicie, jak się kurde mięśnie napinają? Zobaczcie, jakie muskuły. O, i tak. O cholera, jakiś pierdzik się odpierdził. I będzie pierdzikiem jeździł teraz. O, a ja tu ćwiczę gumą. Naciągam gumę. I jestem zajebisty gość. Zobaczcie, będę jak lepszy od Pudziana będę. Zobaczcie, jak się ciągnie guma. I mięśnie pracują. Zobaczcie, tu partie wszystkie te. <clears throat> Lewicowe teraz się ćwiczą. O, i przy okazji sobie piąstkę o, żeby sobie piąstkę wyrobić, to musicie robić tak. O, mięśnie piąstki. O, zobaczcie, widzicie? Tak możecie dusić, nie? Tak wyrabiamy sobie mięśnie piąstki i będzie bardzo fajnie, super i git. I gigant będzie. A teraz pokażę wam, jak ćwiczyć mięśnie nogi. Musicie sztywno trzymać rękę i samą nogą robić. Zobaczcie, samą gierą robicie, nie? O, musicie prostować, o. Prostować sobie i sobie po prostu ćwiczycie mięśnie nogi. Jak nie wiecie, które mięśnie ćwiczycie, to ja wam pokażę. Mięśnie kolana i mięśnie owłosione, czyli mięśnie te łydki. Ćwiczycie. O, fajnie się naciąga guma, nie? No. Czekajcie. Te łydki. O. Te owłosione łydki się teraz ćwiczy. A jeszcze wam pokażę, jak można ćwiczyć obydwóch nogów. Obydwoje nogów. <clears throat> Musicie zrobić tak, naciągnąć i tak ćwiczyć.
O, ćwiczenie krocza. Teraz kroczenie ćwiczycie. Jak się to kroczy. O kurde, powiem wam, że bolą. Te mięśnie bolą. I te mięśnie bolą. O, zobaczcie, jak guma się naciąga. Tu jest taki... O, założona guma jest tak. O, właśnie w ten sposób. I nie opierdzielamy się, tylko ćwiczymy, tak? Możemy szybciej. Powiem wam, że to jest lepsze od biegania, bo nie trzeba się przemieszczać za daleko, a po prostu efekt jest nawet lepszy, bym powiedział, od biegania. Lepszy od biegania. Nie? Jeszcze, o, widzicie? O, możecie tak na maksa i trzymać, i trzymać, i trzymać, i trzymać. Powiem wam, <clears throat> fajne ćwiczenie. Można jeszcze różne inne sposoby. Inaczej, o tak możecie jakoś tak, tak, tak. O, albo możecie tą gumę wziąć, założyć jak kajdanki i biegać, nie? I to takie jakby utrudnienie w bieganiu, nie? No, będę wam szybko giery przebierać. Dobra, <laughs> to by było na tyle na temat ćwiczenia tą sprężyną, gumą, sprężyną, o, czy to gumą. I ja zapraszam was, ojej, zapraszam was do subskrypcji mojego kanału zatytułowanego <clears throat> Life is Beautiful. Życie jest piękne. I zapraszam was do rozciągania gumy. Zapraszam was również na inne moje filmiki na tym też kanale. Na tym kanale. O, bo tam są różne filmiki. I śmieszne, i wesołe, i poważne. I poradniki. Jeżeli jakiś filmik się wam spodoba, możecie udostępnić to swoim znajomym. I tyle by było. Na razie życzę zdrowia, miłego dnia i rozciągania gumy. Nara.